Siemacie ludzie, z tej strony Jacek Adamkiewicz, niektórzy mogą mnie skądś znać, niektórzy nie, to też dobrze. Odpalam swój nowy kanał, nazywa się Wojny Gwiazd, ponieważ gdybym nazwał go Gwiezdne Wojny, to prawdopodobnie mogłaby się pewna firma do mnie przyczepić, ale nie o to chodzi. Jestem świeżo po projekcji Rogue One, Łotra 1 i jestem tym filmem zachwycony. Ktokolwiek słyszał moją opinię po The Force Awakens, może być mocno zdziwiony, ponieważ uważam, że epizod 7 to jest abominacja i coś, co nigdy nie powinno powstać, nawet w głowach możnowładców Lucasfilmu, Disneya, czy jakkolwiek to nazwiemy. I ten film jest straszny. The Force Awakens, umówmy się, epizod 7 i nie będę w ogóle z tym dyskutował, ale Rogue One to jest mocne 9 na 10 i pokrótce opowiem wam, o czym jest ten film, jakie są w nim nawiązania. Oczywiście będzie pełno spoilerów, tak? Ja nie bawię się w recenzję bezspoilerowe, nie będę was głaskał po główce, nie o to chodzi. Widziałem film i o nim wam opowiem. Historia wykradzenia planów Gwiazdy Śmierci była wielokrotnie w uniwersum Gwiezdnych Wojen, które niestety odeszło już na cmentarz historii opowiadana. Kyle Katarn kradł plany Gwiazdy Śmierci z planety o polsko brzmiącej nazwie Danuta, prawie że Danuta Wałęsa, a tutaj ekipa Rogue One kradnie te plany, właściwie to nawet ich częściowo je wykrada, ale transmitują je wiadomo gdzie, na Tantiva 4 do księżniczki Lei, ale po kolei. Lei, po kolei. Słuchajcie, po pierwsze umiejscowię wam ten film w jakiejś linii czasowej, ponieważ podobno są tacy ludzie na tym świecie, którzy oglądają Gwiezdne Wojny i myślą, że Rogue One to jest kolejna część Gwiezdnych Wojen. Ja lekko mi ręce opadają, ponieważ jest to dla mnie jako starego fana Gwiezdnych Wojen, dosyć mocno starego. Co prawda oryginalny epizod oglądałem na VHS-ie, ale już od edycji specjalnej z 97 roku aż po te epizody wszystko widziałem w kinach. Tak, widziałem klasyczną trylogię w kinach, ponieważ specjalna edycja leciała w kinach, bodajże na wakacjach we Władku widziałem, ale nie o to chodzi. Rogue One dzieje się między epizodem trzecim a czwartym, a tak dokładnie dzieje się dni i godziny przed akcją Nowej Nadziei. W momencie, kiedy film się kończy, możecie sobie odpalić Nową Nadzieję i macie to, tak? Jest super, hiper płynne przejście między Rogue One a Nową Nadzieją. Po prostu te filmy możemy połączyć w jedno. Oczywiście byłaby dramatyczna różnica w jakości obrazu, efektów specjalnych i w ogóle we wszystkim, ale tak naprawdę to jest jeden długi film, więc mamy to. Trzeba wykraść plany Gwiazdy Śmierci, ponieważ Gwiazda Śmierci jest już w pełni operacyjna. W filmie co prawda oddaje dwa strzały, że tak powiem na 1/4 mocy. Sprawdziłem to, momencik, w tej książce. Rzeczywiście laser Gwiazdy Śmierci miał bodajże 4 czy 5 jakichś generatorów, czy reaktorów, jak oni to nazywają. I rzeczywiście strzelali tylko z jednego, więc jakby niszczyli planetę w sposób bardziej powolny niż zdarzyło się to z Alderanem. Ale mniejsza z tym.
I pokazana jest rebelia ze strony, z której jej do tej pory nie znaliśmy, jako dosyć brutalna w działaniu i w akcji jednostka. Właściwie to już militarna tak naprawdę, ponieważ co prawda obradują na Yavinie 4 jeszcze senatorowie z jeszcze istniejącego galaktycznego, a raczej imperialnego Senatu. Mon Mothma, jest tam Bail Organa, jest tam kilku innych senatorów, których jakby poznajemy dopiero w tej części, nie epizodzie. Obradują jako politycy, co robić, a trzeba jakby działać. Czy ten epizod jest mroczny? Nie, nie jest mroczny. Na pewno nie jest jak Imperium kontratakuje i nawet nie jest jak Zemsta Sithów, która była momentami naprawdę dosyć depresyjno, dołująco mroczna. Tak, ginie tam oporowo dużo ludzi. Szturmowcy to giną jak lemingi, jak minionki, po prostu ich tam są setki i setki giną, rebelianci giną dziesiątkami, ale to nie jest nic nowego. Początkowe sceny epizodu czwartego, tam też wjeżdżają szturmowcy z Vaderem na Tantiva 4, ginie 30 osób po tej stronie, 30 po tej. I don't give a fuck, no nie? Oni do siebie strzelają, nawet nie widać krwi, niektóre kostiumy są czasem osmolone, to jest akurat według mnie błąd techniczny, ponieważ szturmowcy w swoje piękne, białe kombinezony dostają wiele strzałów i co, nie wiem, 10, 14 ma jak w ogóle jakiś osmolony ślad, ale mniejsza z tym. Rebelia jest w takim stanie, jaka jest, ale mamy tuż przed epizodem czwartym, więc jest baza na Yavinie, są X-Wingi, są Y-Wingi, jest R2-D2 i C-3PO, tak, będą spoilery, uważajcie, ojeny, tak, mówię to, są na sekundę pokazani w filmie. Mamy praktycznie wszystko, jest generał Dodonna, który jest grany przez jednego z aktorów z Gry o Tron, nie pomnę nazwiska, ma nieco krótszą brodę, to dziwne, bo za 6 czy 7 godzin będzie musiał mieć taką dłuższą, no ale przeoczyli to akurat. Mamy tą samą bazę, tak, dosłownie dekoracje są oddane niesamowicie wiernie, statki zresztą też. Dostajemy także nowych generałów i dowódców, Mon Calamari. Co ciekawe, są nieco innego koloru skóry niż, albo łuski, jak to woli, bo to są istoty żyjące pod wodą, niż generał Ackbar, ale aczkolwiek jest to wytłumaczone tym, że oni żyją bliżej bieguna planety, więc mają po prostu niebieską, taką ciemniejszą karnację. Cała akcja chodzi o to w tym, że Galen Erso, tak to się chyba czyta, jest tym naukowcem, który jest potrzebny Imperium do skonstruowania operacyjnego lasera w Gwieździe Śmierci. Bohaterowie podróżują na planetę Jeddę, żeby skontaktować się z jakimś tam innym ekstremistą, Saw Gerrerą, jak go tam nazywają, który ginie na szczęście. Straszny z niego psychol jest. Gra go Forest Whitaker. Co ciekawe, ta cała sprawa z kryształami Kyber nie zostaje właściwie wyjaśniona. Oni lecą, Imperium te kryształy Kyber wydobywa, potem na innej planecie ma je przerabiać, syntetyzować na coś, na paliwo do Gwiazdy Śmierci. Brzmi to bardzo bezsensownie. Gwiazda Śmierci ma swój wewnętrzny reaktor, który ją napędza, jak zresztą każdy statek, czy to jest jakiś duży krążownik imperialny, Super Star Destroyer i tak dalej, więc nie rozumiem, o co chodzi. Ten wątek kryształów Kyber się nagle urywa, tak? Po to tylko, żeby planeta Jedha została zniszczona i no i tyle, żeby ją pokazać pierwsze uderzenie Gwiazdy Śmierci. Takie, że tak powiem, testowe. Jak sami wiecie, kto był na Gwieździe Śmierci w epizodzie czwartym oprócz Vadera, który tam doleciał?
Moff Tarkin i jest w tym filmie. Jakim cudem Tarkin jest w Łotrze 1, skoro grający go aktor Peter Cushing zmarł w roku 94? Pod koniec Zemsty Sithów Wielkiego Moffa Tarkina grał znacznie młodszy, inny aktor oczywiście, z zrobioną prostetyką twarzy, która miała go upodobnić o 19 lat młodszą wersję w stosunku do tej z Nowej Nadziei. Ta postać nawet nie miała roli mówionej, była tylko na mostku jednego ze statków, do którego dołączali Imperator Palpatine, albo Darth Sidious, jak to woli, i Darth Vader, i patrzyli na szkielet budowanej Gwiazdy Śmierci. Co ciekawe jest to, że pierwszą Gwiazdę Śmierci budowali 19 lat, a drugą zbudowali bodajże w 3 albo 4 lata do powrotu Jedi. No prawie całą zbudowali. Dziwne, co nie? No ale właśnie może dlatego, że potrzebny był im Galen Erso do pełnej operacyjności. Może to trochę wyjaśnia w tym filmie, dlaczego stało się tak, a nie inaczej. A tak w ogóle, to jakbym się jeszcze przyczepił do Gwiazdy Śmierci, to przecież plany Gwiazdy Śmierci, już całej Gwiazdy Śmierci przekazał Pugl mniejszy, tak, on się tak nazwę chyba to się czyta, król Geonazjan w epizodzie drugim Dooku, separatystom. Separatyści wymyślili Gwiazdę Śmierci. Gwiazda Śmierci to nie był oryginalny imperialny projekt. Okej, był inspirowany przez Dartha Sidiousa, to jest długa historia. W ogóle jako ciekawostkę wam powiem, że naukowcy pracujący przy projekcie Gwiazdy Śmierci mieli takie logo w kształcie sześciokątu, które jakby pokazywało strzelający promień z Gwiazdy Śmierci, a jedyne sześciokątne inne logo, które znam w Gwiezdnych Wojnach, to było logo separatystów, więc widzę tu pewne sprytne nawiązanie, a być może jest to całkowicie nieświadome. Ale wracając do meritum, Tarkin został odtworzony komputerowo. To nie jest jakiś Gollum, to nie jest Jar Jar, to nie jest, nie wiem, Tom Hanks w tym filmie o tym pociągu jadącym na księżyc, znaczy na biegun. To nie jest jakiś szajs. Peter Cushing jest jak żywy w tym filmie. Oprócz dwóch scen, gdzie jego usta dosyć dziwnie się poruszały, został odtworzony perfekcyjnie, łącznie z zmarszczkami mimicznymi, ruszającą się grdyką, krtanią, jakimiś ścięgnami na twarzy. Włosy miał rozczochrane, miał łysinę, miał takie gesty twarzy, mrugnięcia okiem. Pełna mimika Petera Cushinga z Nowej Nadziei została odtworzona niesamowicie w tym filmie. Jest to prawdopodobnie na ten moment najlepiej cyfrowo odtworzony nieżyjący już aktor. Przy tym Paul Walker z Szybkich i Wściekłych 7 to jest jakiś ponury żart, tak? Nakładanie jego cyfrowej maski na jego dwóch żyjących jeszcze braci. Ta ostatnia scena, kiedy Vin Diesel jedzie obok jednym samochodem, on drugim i się tak sztucznie uśmiecha i obraca, to jest creepy as fuck, a Peter Cushing jest jak żywy. Ja patrzyłem na to, zacierałem ręce jak polscy raperzy w teledyskach, klaskałem i łapałem się za głowę, nie wierzyłem, że oni to zrobili. Zrobili to. I mało tego, w ostatniej scenie, i to jest już super spoiler, po którym dostaniecie wlewu, jeżeli go usłyszycie przed obejrzeniem tego filmu, więc uwaga wielka, mamy księżniczkę Leję, która właśnie dostaje w ostatniej chwili przekazane plany Gwiazdy Śmierci na tym takim dysku, który trafia do R2. I widzimy ją, zresztą tak samo jak wielkiego Moffa Tarkina od pleców. I ona się obraca, a ja mówię sobie, Jezu nie, nie pokazujcie jej twarzy, zostawcie to w tajemnicy. Ona się odwraca i wiecie co? Ja widzę Carrie Fisher z roku 1977. Ja widzę Carrie Fisher z Nowej Nadziei, kiedy jeszcze nie wciągnęła wanny koksu i nie wypiła cysterny wódki. Kiedy była młoda i miała 19 lat, grając George'a Lucasa. Przeprowadziła zresztą granie u niego nerwicą na planie, ale to są historie na inne filmy. Naprawdę wielki opad szczęki. Prawdopodobnie nie wiem, czy nakładali jej twarz na młodszą aktorkę, być może jej córkę, być może była to ona tylko od To na pewno była ona, oczywiście, tak, to był jakaś forma skanu jej twarzy, było to otworzone perfekcyjnie. Słuchajcie, dobra, ale ja się za bardzo wznieciłem, bo nie mówię, o czym jest film, tylko mówię o detalach. Historia jest prosta. Najpierw Jyn Erso szuka swojego ojca i ma się udać do Saw Gerrery. On dostaje wiadomość o tym, że od pilota pewnego imperium, który zdezerterował na polecenie jej ojca, o tym, że budują niesamowitą broń, o której rebelia tak naprawdę wie, ale ona już jest w pełni operacyjna, tak? O tym tą informację wszyscy razem po zniszczeniu Jedhy przekazują na Yavinie czwartym. Tam podejmują decyzję, że trzeba walczyć, ale jest lekka stagnacja. I Jyn Erso swoją ognistą przemową przekonuje grupkę straceńców, śmiałków, parszywą, tam rzucam teraz 15, 20, bo tam grupa ludzi, wszyscy ładują się na transportowiec, lecą na planetę, aby przechwycić te plany i wysłać je rebelii, żeby mieli jakąkolwiek szansę przeżyć. W tak zwanym międzyczasie na planecie, której nazwy nie pamiętam, bo wszystkie nazwy planet są nowe. Ja jeszcze widziałem ten film raptem raz, nie zapoznałem się, że tak powiem, z materiałami źródłowymi. Nazwy planet, które są wymyślane nowe, są dziadowskie. Jest planeta Eadu, a w starym kanonie mamy planetę Eriadu. Nie mogliby tych nazw już zachowywać. Jest to do kitu według mnie, totalnie. Bodajże na tej planecie Eadu, gdzie te kryształy Kyber z Jeddy przerabiają na to paliwo do tej Gwiazdy Śmierci, gdzie ten wątek się urywa, ginie ojciec Jyn Erso. Wow, wielkie zaskoczenie. I matka ginie na początku filmu, on zostaje zabity w połowie, a ona ginie na końcu. Ups, spoiler! Tak, wszyscy giną. Wszyscy, którzy polecieli na planetę Scarif, o ile się nie mylę, to jest ta planeta, która wygląda jak Hawaje albo Bahamy, albo tam inne piaszczyste wyspy, piękne palemki, wszyscy tam giną. Właściwie ta planeta zostaje zniszczona. Tam zostaje oddany drugi strzał na tak zwaną 1/4 mocy z Gwiazdy Śmierci. Cała planeta zostanie zniszczona, wszyscy rebelianci, wszystkie osoby, które widzicie w trailerze, giną i tego się spodziewałem, tak? Tylko spodziewałem się czegoś innego. Władka. Jest Darth Vader. Panie i panowie, jak widziałem Tarkina, to prawie spadłem z krzesła. Było mnóstwo nawiązań do klasycznej trylogii, do Nowej Nadziei. Sam początek filmu, gdzie mamy domostwo państwa Erso, czyli Galena, Jyn i jej matki. To jest po prostu chata Owena i Beru i Luka z Tatooine, tak? Mamy tą klasyczną kuchnię, mamy słynne niebieskie mleko, mamy te same, nie powiem sztućce, ale te przyrządy kuchenne.
Mamy podobne odzienie. Co ciekawe, mamy skraplacze wilgoci. O ile to były skraplacze wilgoci, ale wiecie, skraplacze wilgoci mają sens na planetach pustynnych, jak na przykład Tatooine, a no może to były jakieś inne przekaźniki albo jakieś farmerskie, bo Galen w momencie, kiedy porzucił robotę w Imperium, oczywiście tylko na chwilę, dopóki go z powrotem nie zgarnęli, jak w Mafii, pull me back into, został farmerem, no nie? Okej. Także to jest to. Jyn Erso i Cassian Andor idą na planecie Jedha, szukają Saw Gerrery, mają się z nim skontaktować z ramienia rebelii. Idą zatłoczoną uliczką miasta Jedha, tak? Tam panuje wieczna zima, ale planeta jednocześnie jest pustynna. Bardzo nieprzyjemny klimat. I zostaje uderzony Cassian z bara przez jedną ciekawą postać. Doktor Evazan i Ponda Baba. Niesamowite. Jeżeli ktoś oglądał Gwiezdne Wojny i trochę jest to zagłębiony, wie kto to jest. To jest ten Aqualiszanin, który stracił rękę w Nowej Nadziei, odciął mu ją Obi-Wan Kenobi w kantynie Mos Eisley i to jest jedyny przypadek w Gwiezdnych Wojnach, kiedy obcięta kończyna przez miecz świetlny krwawi. Do dzisiaj chyba nie zostało to właściwie wyjaśnione. Dlaczego? Tak, to jest jeden z tych smaczków. Co więcej, krążowniki imperialne w oryginalnej trylogii to były wielkie modele, które były filmowane przez kamery. Skomplikowana historia na blue screenie. Tutaj te modele wyglądają rzeczywiście jak modele, ale to było CGI. To było CGI, ale było oświetlone w ten sposób, że wyglądały jak wielkie plastikowe modele. Niesamowite. Raczej nie są to modele realistyczne, ponieważ zwiększałoby to niepotrzebnie koszta. Z tych takich ciekawostek, co jeszcze? Wspomniany jest Obi-Wan Kenobi, ale tylko nawet nie jest wymieniony jego pseudonim Ben, nawet nie Obi-Wan, tylko przyjaciel Jedi, który się zaszył na pewnej planecie. Każdy wie, o co chodzi. Nie ma Hana Solo, nie ma Chewbacki, nie ma Sokoła Millennium, nie uruchomiły się Member Berries, Kanał South Park, ten wie, o co chodzi.
Remember the Millennium Falcon? Remember Chewbacca again? Oh, I love to remember Chewbacca. I remember.
Nie ma Remember Chewbacca, remember, remember Han Solo, remember Millennium Falcon. Kij z tym! Jest wiele innych nawiązań, jesteśmy godziny i dni przed Nową Nadzieją, jesteśmy totalnie wpasowani w ten cały jakby układ. Głównym antagonistą filmu tak naprawdę jest niejaki Krennic, taki w białym, ładnym mundurku, w białej czapeczce, z białą pelerynką, który ma swoich Shadow Trooperów, którzy jakby w oryginalnym Expanded Universe występowali. Nie jestem do końca przekonany, jaką tam mieli rolę, ale tutaj robią po prostu za ekskluzywnych bodyguardów i tak giną, więc well. I on jakby sobie nie radzi, tak? Co prawda doprowadził Gwiazdę Śmierci do pełnej operacyjności, ale ten pilot ucieka z planety, przekazuje informację rebeliantom, następnie rebelianci plany Gwiazdy Śmierci kradną, więc jest niezły bajzer. A najlepszą receptą na jakikolwiek problem w Imperium jest nikt inny jak Lord Vader. Słuchajcie, Ktoś przed seansem powiedział mi, ja nie czytałem spoilerów w ogóle, zazwyczaj jest tak, że czytam maksymalnie dużo spoilerów, oglądam każdy trailer od tego globalnego, przez teasery, po jakieś koreańskie spoty nagrywane kamerą na telewizor, tak? Chcę być maksymalnie poinformowany o filmie, na którym idę. Czytam wszystkie możliwe spoilery, przecieki z planu, oglądam jakieś badziwne zdjęcia robione z 49 km planu, jak aktor idzie w kostiumie, jeszcze jest to wszystko rozmazane. O tym filmie naprawdę nie wiedziałem nic. Byłem tylko głęboko przekonany, że wszyscy rebelianci zginą i bardzo dobrze. Nie zawsze filmy mogą kończyć się happy endem. Zemsta Sithów, Imperium kontratakuje, Atak Klonów tak naprawdę i Rogue One. No i tak naprawdę ten The Force Awakens nie kończą się happy endem, tak koniec końców. Więc tylko Mroczne Widmo, Nowa Nadzieja, Powrót Jedi kończą się wielkim świętowaniem i ładzia badzia tam, cokolwiek. I ktoś przed seansem powiedział mi, że podobno Lord Vader pojawia się w filmie na 6 minut. Stwierdziłem, przez 6 minut naprawdę można dużo zrobić, ale też zależy, jak go pokażą. Tak naprawdę pojawia się w trzech scenach. Jego wprowadzenie jest takie, że prawie spadłem z fotela i stoczyłem się dwa rzędy niżej. Mamy, jeżeli ktoś czytał Expanded Universe, mamy jego zamek. Każdy wie, że Lord Vader miał swoją taką samotnie coś na kształt zamku, wieży. Oryginalnie w Expanded Universe miał to na planecie w Jun, tak, albo Vijan, tak to właściwie powinno się chyba czytać. Nie wiem, próbowałem znaleźć tą nazwę w internecie, poprawnie przeczytaną. Tutaj dostaniemy ten zamek, wow, wygląda jak zamek Saurona w Mordorze. I to jest bardzo ciekawe, to jest chyba jedna z tych nielicznych planet, albo byłem zbyt podjarany już samym faktem pojawienia się tego zamku, że ten fakt przeoczyłem. Na pewnej planecie, która wyglądała jak wulkan. No ciekawe, jaka to mogła być planeta? Jeżeli oczywiście niczego nie zmienili, to był prawdopodobnie Mustafar. To była prawdopodobnie Mustafar. Aczkolwiek nie wiem tego. Chyba nie było podpisów, bo byłem zbyt podjarany tym faktem pojawienia się tego zamku, bo już wiedziałem, że tam będzie Vader i zbytnio się podnieciłem tym faktem, ale mamy zamek, jest to świetne nawiązanie do Expanded Universe, które jest dla mnie nieodżałowane i nie powinno być skasowane, ale to jest temat na zupełnie inny film. I wtedy zrozumiałem, czym była ta scena z trailera, kiedy widzieliśmy zbiornik z baktą pilnowany przez imperialnych strażników, którzy zawsze mi się wydawało, że są wyłącznie strażnikami Imperatora, ale w tym jednym wyjątkowym przypadku postanowiono także dać ich Vaderowi. No i ta scena, wow, ona przejdzie do historii Gwiezdnych Wojen. Przybycie Krennica oznajmia ten szambelan, Loka, jakkolwiek go nazwiemy, wchodzi do tego pomieszczenia z baktą, w którym wiadomo jest Lord Vader, bez swojego stroju. Pilnują go imperialni strażnicy, ci czerwoni z pikami, ci sami, którzy mogliście ich widzieć w części trzeciej lub też szóstej.
Niesamowite jest widzieć Vadera bez swojego stroju. W Imperium Kontratakuje mieliśmy takie sceny, kiedy widzieliśmy go, kiedy siedział w swojej komorze medytacyjnej, miał zdjęty hełm, właściwie tylko tą górną część. W Zemście Sithów widzieliśmy, jak był, że tak powiem, zapakowywany do stroju. Tutaj mamy go unoszącego się w zbiorniku Bakty, oczywiście ze sztucznymi kończynami, ale to całe nagie, spalone ciało, które miało być zresztą pokazane w epizodzie trzecim, ale wiadomo, PG-13 i nie można było tego pokazać. Dlatego Anakin w epizodzie trzecim jest cały w swojej spalonej szacie rycerza Jedi, a potem już go widzimy, ma już nałożoną zbroję. No, niestety, Gwiezdne Wojny to nie są filmy dla dzieci, ale Lucas tak zaczął, Disney tak będzie to ciągnął. I to było niesamowite zobaczyć go w tym zbiorniku Bakty. Potem, że tak powiem, ubrał się szybko i podszedł. Jego rozmowa z Krenniciem była po prostu miażdżąca. To jest ten Vader, którego widzimy w Nowej Nadziei. Nie wiem, czy kiedykolwiek zwróciliście uwagę, ale w Nowej Nadziei Vader ma czerwone jakby szkła w swoich wizjerach, okularach. To było pokazane w Zemście Sithów, kiedy miał jakby z góry nakładany ten hełm, ale w epizodzie 5 i 6 tego już nie było widać, tak? Umówmy się. Ja to oglądałem na początku na zajechanych VHS-ach, potem w kinie. One jakby zostały przyciemnione na czarno, tak? Głównie każdy kojarzy, że cała maska Vadera jest czarna, ona nie jest czarna. Okulary pierwotnie były czerwone, to jest to dosyć pokazane. Jego rozmowa z Krenniciem przebiega dosyć ciekawie. Podchodzi na, że tak powiem, odległość oddechu. Trochę się z niego naśmiewa, trochę go beszta. Na końcu mamy filmowe duszenie, duszonko musiało być grane, oczywiście. Potem Vader znika i dostajemy go na końcu filmu, kiedy rebelianci już mają te plany, zdążyli je nadać. Planeta zostaje zniszczona. Scarif. Krennic już nie żyje, oczywiście, no bo tam wszyscy zginą. No. Praktycznie cała obsada tego filmu, oprócz Mon Mothmy, Baila Organy i kilku innych osób, totalnie ginie. I Vader już jest jakby, ma tą misję, musi odzyskać plany, wie, że zostały skradzione. I tu już mamy, dosłownie jesteśmy minuty przed akcją Nowej Nadziei. Jest jedna scena, kiedy Tantive 4 podłączony do krążownika rebelii, który niestety zostaje zniszczony, jest dowodzony przez Mon Calamari. Vader idzie korytarzem i stają się koło niego rebelianci. Bardzo podobnie, a właściwie tak samo ubrani jak rebelianci, żołnierze rebelii, którzy widzimy ich w Nowej Nadziei. Robi z nich siekankę. Jak na film tak zwany PG-13 pokazali tyle, ile mogli. Rzucanie mocą, ruchy miecza świetlnego, odbijanie iluś blasterów na raz. Po angielsku jest takie słowo impale, nabijanie, nadziewanie na miecz świetlny rebeliantów. Piękna rzeź, tyle wam powiem. Rebelianci w końcu dostają to, na co zasłużyli. Tak, ja jestem bardziej po stronie Imperium niż rebeliantów. Nigdy nie widzieliśmy jeszcze tak brutalnego Vadera. No chyba że jako Anakin, który mordował dzieci w świątyni Jedi, ale to tak nam tego nie pokazano jak tutaj. I tak naprawdę zupełnie będziemy inaczej odbierali Nową Nadzieję, kiedy widzimy, jak bardzo blisko było do tego, aby Darth Vader przechwycił te plany Gwiazdy Śmierci. Ledwo, dosłownie omsknęły się one mu z ręki i trafiły do Lei, potem do R2-D2, potem do Luke'a, potem to już jakoś poszło. Wow, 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 wow. Film daje 9 na 10.
Absolutne must see tego roku. Przy tym moja ocena Przebudzenia Mocy to było 2 na 10, teraz chyba spadło do 1 na 10. Niesamowite jest to, jak w ciągu 365 dni widziałem dwa zupełnie różne filmy z Gwiezdnych Wojen, z uniwersum przejętego przez Disneya. Za ciężkie pieniądze kupiony Lucasfilm, nakręcili dwa zupełnie inne filmy. J.J. Abrams jest skończonym partaczem, nieudacznikiem i najgorszym reżyserem wszechczasów. Nie wiem, nie mam pojęcia, kto nakręcił Rogue One, nie interesowało mnie to. Ten film ma dużo mniejszy hype niż Przebudzenie Mocy, niezasłużenie. Nie wiem, kto pisał scenariusz do Rogue One, nie wiem, kto odpowiadał za reżyserię tego filmu, nie wiem nawet, kto zrobił muzykę. Akurat muzyka nie zapada mi w pamięci, były to oryginalne motywy, nieco przerobione, coś dodane, nie zapada mi ona w pamięci. Ten, ktokolwiek nakręcił ten film, napisał do niego scenariusz, jest geniuszem. Bardzo bałem się, że ten film będzie totalną klapą, szajsem, tak jak było to Suicide Squad, tak? Jakieś dziwne dokrętki, dośmiesznianie filmu. Gwiezdne Wojny nie mają być śmieszne. One są zabawne i wynika to z, nie wiem, z filmu, z samej akcji, z bohaterów, z ich charakterów. Ten film jest naprawdę 9 na 10 absolutnie. Nie daję 10 na 10 dlatego ze względu na muzykę i sam nie wiem co, bo nie są to oryginalne Gwiezdne Wojny, ale jest to najlepsze, co można, jest to najlepsze prawdopodobnie, co powstało po klasycznej trylogii kręconej w latach 70. i 80. Najlepsze, co do tej pory powstało po 2005 roku, te okropne seriale dla dzieci, Clone Wars, The Clone Wars oczywiście, bo oryginalne Clone Wars Tartakowskiego było wspaniałe, umówmy się. Rebels, nie, po prostu nie. The Force Awakens to są jakieś żarty, tak? Epizod 8 ma w tej chwili tak podwyższoną poprzeczkę, że nie wiem, co by musieli tam pokazać, żebym jeszcze traktował epizody kolejne z klasycznej trylogii poważnie. Po prostu. A co ciekawe, nie ma na początku żółtych napisów. Dziwnie się to oglądało. I z jednej strony rozumiem ich, że chcieli pokazać, że są to Star Wars story, tak? Że to jest historia, to nie jest część sagi. W bardzo prosty sposób widać po tym, jak zaczyna się film, że to nie jest część sagi w tej chwili dziewięciofilmowej. Boję się, że Disney rozpędzi się do 12 albo i 15 części, aczkolwiek będzie to już trochę śmieszniej przypominało bardziej serię Piątek 13 czy coś w tym stylu. Aczkolwiek wszystkie gry, jeżeli ktoś grał, zaczynały się od żółtych napisów. Nieważne, czy to było The Force Unleashed, KOTOR, Jedi Knight, Empire at War, cokolwiek. Battleground chyba nawet zaczynał się od żółtych napisów, także rezygnacja z tego klasycznego i kluczowego elementu, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, czy niedobry, ale no jest jak jest. 9 na 10, musicie zobaczyć ten film, a prawdopodobnie startuje ten kanał Gwiezdnowojenny, ponieważ to jeszcze w ogóle chciałem powiedzieć, tak już na sam koniec, nie ma dobrych gwiezdnowojennych kanałów w Polsce za dużo. Jak tak się skupię, to wymienię dwa.
Z tego miejsca pozdrawiam Dakana, który mi podpowiedział a propos muzyki do tego filmu. Sam jeszcze nie wiem, czy jej użyję, ponieważ są problemy. Lucasfilm, a w tej chwili to Disney plus Lucasfilm, niesamowicie broni praw autorskich wszystkich soundtracków. Bardzo chciałbym użyć tu oryginalnej muzyki, chociażby z Nowej Nadziei, aczkolwiek nawet nie wiem, czy mi się to uda. Co do tych gwiezdnowojennych kanałów, mamy Bibliotekę Ossus prowadzoną przez Jako, aczkolwiek mam do tego kanału duże zastrzeżenia, niemerytoryczne, ale raczej sposób prowadzenia i jakby samą formę. Dakan robi swoją serię holokronów i ona jest bardzo dobra, sam ją oglądam, propsuję, daję okejkę. I tak naprawdę to chyba wszystko. Mamy jeszcze komiksomaniaka 616, Oskara Rogowskiego bodajże, mam nadzieję, że nie przekręciłem nazwiska, aczkolwiek on zajmuje się głównie komiksami, patrzy na Gwiezdne Wojny z kąta widzenia filmów i komiksów, bodajże jeszcze książek. Ja patrzę na to troszeczkę szerzej. Gwiezdne Wojny, wszystkie w tej chwili 7 części, gry, filmy, komiksy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Mam to troszeczkę inne spojrzenie. W każdym razie ktokolwiek pójdzie na ten film, będzie zadowolony, czy to będzie 12-letnie dziecko, prawie 30-letni chłop jak ja, albo widziałem też na sali ludzi starszych. Widziałem prawie 50-latków, być może nawet więcej na sali. Być może oni widzieli te Gwiezdne Wojny oryginalnie w 77 roku, w 78, bo bodajże Nowa Nadzieja w Polsce była w 78 roku dopiero emitowana, także warto, idźcie na ten film, idźcie nawet dwa razy. Na The Force Awakens nie poszedłem dwa razy, bo prawdopodobnie za drugim razem popełniłbym samobójstwo i to jeszcze będąc na sali, a na ten film pójdę z przyjemnością, o ile będę mógł. I teraz ciekawostka z kina. Byliśmy w Cinema City w Poznaniu, tutaj w plazie, całkiem niedaleko mnie. Poszliśmy na film z napisami. Bilety kupowałem bodajże miesiąc przed samym seansem, albo to było 2 tygodnie, nie pamiętam już. Byłem pewien, że kupiłem bilety na film z napisami. No, na pewno kupiłem bilety na film z napisami. Co się okazało? Pierwsze minuty filmu, jeszcze nic się nie pojawiło, nie wiedzieliśmy, że nie słyszeliśmy żadnej kwestii dialogowej. Biegnie Jyn Erso do swojego ojca i krzyczy: mamo, mamo, i cała sala zrobiła facepalma. Okazało się, że puścili nam film z polskim dubbingiem. Całe 200 osób zaczęło krzyczeć, gdzie są napisy, dawajcie napisy. Mój kolega zrobił na sali niezły rumor. Film został zatrzymany i puszczono nam wersję, na szczęście, z napisami. Wow, udało się, ale Cinema City, nie róbcie nam tego więcej, bo prawie dostałem zawału. I już wychodziłem z sali i chciałem mieć zwrot siana za bilety. Już pomijam to, że ekran w sali kinowej był lekko przybrudzony, co było widać na planecie Scarif, gdzie mamy piaszczyste białe plaże i niebieskie morze, ocean, nie wiem co to było, i trochę był ekran pomarszczony, także no, uważajcie, jakie kino wy wybierzecie sobie. Czy warto to iść do IMAXa? Tak. Ja byłem na seansie 2D z napisami, ponieważ nie chciałem mieć 3D ze względu na swoją wadę wzroku i po drugie na Doktorze Strange'u byłem na 3D i nie podobało mi się to 3D, nie zrobiło takiego wrażenia, jakie powinno. Być może na Rogue One jest ono w porządku. Czy warto iść do sali 4DX, XD, coś takiego w ogóle jest? Skoda to podobno sponsoruje. Tam się trzęsą fotele, wieje wiatr w twarz i jakieś inne dziwne efekty są. Oskar Rogowski, komiksomaniak, mówił, że był na Doktorze Strange'u w tej sali i było mu niedobrze po seansie, tak? Dostał, nie wiem czego, nudności, choroby lokomocyjnej od tego 4DX, więc Jak tam lubicie. Jeżeli lubicie rollercoastery, to możecie iść na ten film. No i co, i to było na tyle. Strasznie dużo się nagadałem. Umówmy się tak, w skrócie Rogue One to jest esencja klasycznej trylogii, taka gąbeczka wyciśnięta w taki dobry kieliszek z lekką posypką CGI. No i The Force Awakens może lizać Rogue One pięty. To było na tyle. Subskrybujcie ten kanał, niedługo więcej materiałów. Moje social media wyświetlą wam się gdzieś, albo się nie wyświetlą, będą pod filmem. To było na tyle. Czołem.